Jeżeli Europa nie obudzi się do końca tego roku i do roku 2026 i nie zrobi radykalnych zmian w Zielonym Ładzie, generalnie w ETS-ie, nie zrobi całkowitych zmian w regulacyjności, nie pogna tych lewicowo-socjalistycznych bolszewików gospodarczych, to przestanie ta Europa gospodarczo istnieć. A jak przestanie gospodarczo istnieć, to wy myślicie, że ta Europa zapewni nam bezpieczeństwo, że ta Europa się będzie zbroić? Ja się pytam, za co ta Europa się będzie zbroić? Niedługo banki odmówią im nawet finansowania. Za co ta Europa będzie dbać o swoje bezpieczeństwo? Przecież ta Europa już traci swoje bezpieczeństwo, wpuszczając migrację, na którą tak naprawdę nie ma kontroli, a teraz wcześniej jeszcze karmiąc Władimira Putina i z drugiej strony do tej pory karmią ją, bo musiałbym Państwu zdecydowanie dłużej mówić, żeby Wam wyjaśnić, że te sankcje, które prowadzi Europa, są fikcją, one są praktycznie omijane i Putin co chce, to dostarcza do Europy. Możecie sięgnąć po dane. Więc na takiej Europie nam nie zależy. My musimy być przede wszystkim działać bardzo mocno gospodarczo, być konkurencyjnym, obniżyć ceny energii, zejść z ETS-u, nie pozwolić, by był narzędziem spekulacyjnym, znieść całkowicie regulacje, pognać niektórych lewaków tymi swoimi herezjami, które podrażają koszty i zrobić odpowiednie mechanizmy wsparcia inwestycji na rynku europejskim i jeszcze jedno, wszystkich w koło narzucić odpowiednie cła, tak jak zrobił choćby Donald Trump, byśmy byli atrakcyjni gospodarczo. Jeżeli tego nie zrobimy, to jeszcze raz podkreślam, nie ma nas, nie ma Europy, nie ma przyszłości i nie ma bezpieczeństwa.